Nie tylko czytamy, nie tylko oglądamy, nie tylko się szkolimy, ale wdrażamy. Całą tą
Ja mam, ja mam takie powiedzenie, które bardzo dobrze znasz. Działamy, nie dziamolimy, tak?
Tak.
Czyli nie tworzymy biblioteki, bo biblioteka jest bardzo fajna, ale liczy się tak naprawdę zastosowanie i działanie. Powiedziałaś tutaj o Murphym. No jest tych takich postaci, bym powiedział, bardzo, to jest bardzo znaczna postać i tutaj pobudziło we mnie to taką rzecz, bo Murphy to między innymi umysł, praca z umysłem. Co to jest według ciebie moc umysłu, jak ona działa?
Hmm. To jest nieprzebrany ogrom możliwości. Możliwości, yy, naszych własnych, tylko trzeba najpierw je odkryć. Osiągania tego, czy, czego chcemy, czego pragniemy. Realizacji siebie, wyrażania siebie, samoekspresji, spełniania, y, marzeń, y, tworzenia życia, jakiego pragniemy, jakiego oczekujemy. To jest ta nasza moc umysłu.